Dzień dobry, Krzysztof Prawucki, CenterSpa. Dziś gościmy naszego klienta, inwestora kilkunastu apartamentów z wannami, z hydromasażem. Michał, witaj, bardzo proszę, przedstaw się, powiedz nam, co to za apartamenty i gdzie one są.
Dzień dobry, nazywam się Michał Baraniecki, jestem właścicielem apartamentów Luxury Szklarska Apartments. Są to apartamenty w Szklarskiej Porębie, apartamenty premium oferujące dostęp do prywatnego jacuzzi, sauny, jak i w okresie letnim podgrzewanego basenu zewnętrznego. Są to apartamenty łączące luksus z naturą, więc wszystkich, którzy szukają spokoju i swojego miejsca, serdecznie zapraszam.
Ja dodam od siebie, że te apartamenty to jest nowa inwestycja, która ma zaledwie 2 lata, w nowoczesnej stylizacji z pięknym widokiem na polskie góry. Zapraszam w imieniu Michała do tych apartamentów i do naszych urządzeń. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję.